Jesteśmy przed Fame M M A cztery, ze mną Piotr Knaś, czyli Knaziu, siemanko.
Cześć, witam.
E, powiedz przede wszystkim o tym, e, co się stało tam na ważeniu, bo było trochę przepychanki.
No wiesz, ja też dużo nie widziałem, tylko widziałem bodajże Adrian Polak jak leciał. Wyleciał z backstage'u za kurtyny i to tyle widziałem. Ale doszły mnie słuchy właśnie, że Amadeusz go tam trzasnął i no nie wiem, nie wiem, muszę zobaczyć to dopiero i wtedy będę mógł się jakoś bardziej do tego odnosić, bo nie chcę tutaj e, się bardziej wypowiadać na ten temat.
E, zacznijmy też od twoich przygotowań. W zwiastunie powiedziałeś, że przygotowywałeś się do walki miesiąc. E, powiedz, czy uważasz, że to jest odpowiedni czas, żeby przygotować się, e, do walki z takim rywalem?
W zwiastunie tak, było miesiąc, bo zwiastun jakiś czas temu był kręcony, nagrywany. E, ogólnie przygotowywałem się ponad, no nie, półtora miesiąca. Uważam, że no, to co miałem zrobić, to co czas miałem na to, żeby przepracować, nauczyć się tych podstaw, uważam, że wydaje mi się, że no jest dobrze, jest dobrze, a czy to starczy na takiego przeciwnika, jakim jest Medusa, no to zobaczymy.
To była tw-, to była twoja pierwsza styczność ze sportami walki?
Ciężko powiedzieć. Tak, tak. I to z ręką na sercu mogę powiedzieć, nie wiem skąd te informacje, że miałem jakąś tam przyszłość za, zapaśniczą. Nie wiem, nie wiem kto to takie te yy, mówi rzeczy na mój temat, ale skąd w ogóle Medusa wiedział o te...
Słuchaj, to dobre informacje marketingowe.
No, powiem ci, że no tak, że <laughs> nie, no nie wiem, nie wiem, wiesz, po prostu nie wiem, kto to tak, takie głupoty rozpowiada. Mówię, trenuję, nigdy nie miałem styczności ze sportami walki, trenuję od półtora miesiąca.
A to nie jest teraz zasłona dymna, że, że jutro zapaśniczo gdzieś tam będziesz chciał go zdominować?
Nie, nie, no zresztą zobaczycie już jutro. Ja mówię, pokażę to, co tylko i wyłącznie się nauczyłem przez te półtora miesiąca.
To powiedz jeszcze o tych przygotowywaniach, jeśli możesz, gdzie się przygotowywałeś, z kim, jak to wyglądało?
Yy, przygotowywałem się z Bartoszem Paszkowskim, yy, był to mój trener personalny. Robiliśmy właśnie troszkę zapasów, bo Bartek coś tam kiedyś trenował, yy, ale to bardzo mało, bo czasu brakowało. Yy, drugi trener to był, yy, to jest Maciej Pasternak, yy, wywodzący się z karate. Też walczył, yy, trenuje M M A. Z nim robiłem właśnie stójkę, boks. I to tak właśnie wyglądało. No i trochę robiłem parteru z Mateuszem Szczecińskim.
Myślę, że Mateusza akurat nie trzeba przedstawiać, bo jest to dosyć znana osoba w środowisku B J J i ogólnie w sportach walki.
E, powiedz, jak osoba, czyli ty, która trenuje półtorej miesiąca, może przygotować się pod osobę, o której nie wie tak naprawdę niczego, e, czego może, może się spodziewać jutro w klatce. Jak, e, jak te schematy w ogóle na treningu wyglądały? Czy to były tak właśnie takie podstawy? E, coś o tym jakbyś mógł powiedzieć.
No, powiem ci, że tak, że to właśnie były podstawy i tylko i wyłącznie zaczynałem od podstaw. No, tak jak wcześniej wspomniałem, nigdy yy, nie miałem styczności ze sportami walk, więc zacząłem od podstaw, no i mówię, no zobaczymy jutro, no. Ja żadnej jakiejś wielkiej taktyki yy, nie mam na swojego przeciwnika. Zobaczycie jutro zresztą, no mam... Dobra, ja nie będę mówił, no bo nie chcę za dużo powiedzieć, żeby później nie było, że wygadałem. Trzeba uważać na to, co się mówi.
Jasne, nie zdradzaj za wiele. Powiedz, to będzie walka sportowa, techniczna, czy to będzie bardziej przypominało taką uliczną bójkę, jakbyś to widział?
Wiesz, ja bym chciał, żeby było to w tym jak najwięcej sportu i tak dalej, ale nie wiem, powiem ci, że ja naprawdę mi ciężko jest powiedzieć, jak ja jutro się zachowam w oktagonie, jakie emocje będą we mnie. Ciężko jest mi cokolwiek powiedzieć na ten temat. Mam nadzieję, że będzie dużo sportu, mniej właśnie takiej chaotycznej bitki. No zobaczymy jutro.
Koszu-
Kilka godzin zostało, kilkanaście.
Koszulka taka specjalnie na dzisiaj?
Nie, nie, nie specjalnie, już jakiś czas temu została zakupiona. No, to tyle.
Jest zła krew pomiędzy wami?
Powiem ci, że no jest, jest, nie ukrywam, że no, nie pawam jakoś, nie lubię mojego przeciwnika. Kto wie, ten wie dlaczego.
Czyli jutro wszystko wyjaśnicie.
Mam nadzieję, że jutro wyjaśnimy. Możemy zbić pionę po walce, ale tak jak mówię, no, moje nastawienie do Adriana chyba się raczej nie zmieni, jeżeli będzie wygadywał na mój temat głupoty. No i to tak właśnie wygląda.
To powiedz, te konflikty z Fame M M A ogólnie mają w ogóle szansę zakończyć się w tych walkach, czy to jest tak, że e, tylko się mówi, że te konflikty być może się zakończą, ale one gdzieś tam dalej będą trwać i w internecie i tak dalej, a tutaj jest e, tylko walka, żeby być może coś sobie wyjaśnić.
Już powiem ci, że ciężko powiedzieć. No widzisz, no dajmy na to e, przykład Amadeusza i e, Adriana. Wątpię, że oni sobie, nawet jak jutro przewalczą e, ze sobą, zrobią so, ze sobą tą walkę, to nie wiem, nie wydaje mi się, że to tak o, sobie odpuszczą. Po prostu, no to jest chyba taki realny konflikt, tak jak u nas.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli mógłbyś jeszcze kibiców zaprosić i powiedzieć, czego mogą się spodziewać po jutrzejszej walce, bo e, tutaj gadałem wcześniej z Ferrarim, to on mówił, że pozabijają się w klatce.
No ja mam nadzieję, że też jutro się właśnie będzie dobry, e, dobry ogień, będzie energia i będziemy chcieli pokazać kawał e, dobrej roboty. No i zobaczymy, no. Chcia-, dlatego ch-, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie już jutro. E, godzina chyba dziewiętnasta, startuje Fame M M A. E, także mówię, no, zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.